To Osti z kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy five minute Dungeon, czyli lochy w pięć minut. Jest to kooperacyjna, mega szybka, mega zabawna gierka, w której to próbujemy przebić się przez całą stertę różnych potworków, przeszkadzajek, pułapek w lochu, aby finalnie otworzyć drzwi do bossa. Na czym będzie polegała gra? Każdy będzie wybierał sobie jedną z pięciu postaci, a właściwie z dziesięciu, bo te karty postaci są dwustronne. No i tutaj na przykład mamy z jednej strony Paladyna, a z drugiej Walkirię. Będziemy mieli stos naszych kart do dobierania, stos kart odrzuconych, a także jakąś zdolność specjalną. Na przykład Walkiria ma natchnienie i jeśli odrzucimy trzy karty, wszyscy pozostali gracze dobierają dwie. No i o co chodzi? Uruchamiamy sobie zegar, czy też lepiej aplikację, która odmierza nam pięć minut. Odkrywamy pierwszego stworka, patrzymy, jakie ma symbole i wszyscy jednocześnie staramy się z kart, które mamy w ręce, znaleźć odpowiednie symbole i wyrzucić je do ogólnego e, naszego stosu. Jeśli dorzucimy przyspieszenie, dorzucimy strzały, oznacza to, że potworka, którego aktualnie mamy, pokonaliśmy. Odrzucamy go, odkrywamy kolejnego i patrzymy, co się dzieje. W tym przypadku mamy mieć trzy tarcze. Oczywiście, jeśli ktoś nie ma, może kartę odrzucić. Możemy korzystać z dodatkowych zdolności, bo na przykład może być coś takiego jak strzał snajperski, czyli pokonaj osobę i sprawdzamy, czy jest to osoba. Nie, jest to potwór, czyli nie mogę w tym momencie z tej zdolności skorzystać. Ale możemy na przykład spotkać właśnie wojownicza księżniczka, która należy do grupy osób i wtedy mógłbym po prostu użyć tej jednej karty, aby tamtej się pozbyć. No i tak zagrywamy te nasze karty aż do momentu, kiedy odkryjemy bossa i wtedy, jeśli uda nam się wyłożyć te wszystkie karty, no to udało nam się przejść pierwszy loch. Oczywiście łatwo to brzmi, wcale tak prosto nie jest, bo bardzo szybko okazuje się, że brakuje nam kart. Grę przegramy w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie już ułożyć e, tych symboli, czy w momencie, kiedy zabrakło nam kart, czyli nie możemy też tak odrzucać po prostu tych kart, no bo jeśli nie będziemy mogli już nic dobrać, nic zagrać, no to gra nam się skończy. No gra skończy się też oczywiście w momencie, kiedy skończy nam się te nasze pięć minut. Bossów mamy kilku, tu mamy barbarzynka najprostszego. Wykładamy sobie tego bossa, kładziemy tu dwadzieścia kart, no i walczymy przez te pięć minut. Oczywiście bossów w grze jest więcej. Tutaj sobie Także mamy na przykład ponurego żniwiarza, który już potrzebuje dwudziestu pięciu kart, aby do niego się w ogóle dostać. Gorgonzole, trzydzieści kart i tak dalej. Poziom trudności oczywiście, e, wzrasta. Gierka mega szybka, mega przyjemna, mega prosta no, do wytłumaczenia dosłownie w dwie minutki. Bardzo przyjemny tytuł, a do tego w takim fajnym, oryginalnym pudełeczku. Gierka do dostania w Polsce. Co prawda oryginalny tytuł został, jak widzicie, chaotyczna, polegająca na współpracy gra karciana w czasie rzeczywistym. Także jeśli będziecie mieli okazję, to spróbujcie, a najlepiej dołączcie do kolekcji, bo naprawdę warto, fajny tytuł. Dzięki za uwagę, do kolejnego filmiku, cześć.